Czy wiesz, że jeżeli Twoja baza danych znajduje się w naszej chmurze BSX Cloud, to oprócz podstawowej funkcjonalności, jaką jest przechowywanie danych, możesz udostępniać różnego typu dokumenty w formie linku? Jeśli chcesz udostępnić fakturę, wystarczy w formularzu faktury kliknąć opcję Udostępnij. Z poziomu okna możesz wysłać link do klienta za pomocą przycisku Wyślij link lub skopiować, klikając Kopiuj link. W przypadku, gdy chcesz dać możliwość opłacenia faktury z poziomu linku, zaznacz opcję Pozwól na opłacenie dokumentu. Klient po otworzeniu linku przejdzie na stronę, na której będzie widoczna faktura i opcje pozwalające na wydrukowanie dokumentu oraz jego zapis do formatu PDF lub XML. Nad dokumentem widoczny jest przycisk Opłać, za pomocą którego może opłacić udostępnioną fakturę. Udostępnić można również zamówienie. Zasada działania jest dokładnie taka sama jak w przypadku faktur. Przechodzimy do formularza zamówienia i klikamy w przycisk Udostępnij. W nowo otwartym oknie możesz wysłać link do klienta za pomocą przycisku Wyślij link lub skopiować, klikając Kopiuj link. Jeżeli chcesz dać możliwość opłacenia zamówienia, zaznacz opcję Pozwól na opłacenie zamówienia. Klient po otworzeniu linku przejdzie na stronę, na której będzie widoczne zamówienie. Z tego poziomu może zweryfikować status zamówienia oraz opłacić zamówienie. Istnieje także możliwość udostępniania ofert w formie linku. Przechodzimy do formularza oferty i klikamy w przycisk Udostępnij. W oknie możesz wysłać link do klienta za pomocą przycisku Wyślij link lub skopiować, klikając Kopiuj link. Natomiast w sekcji Opcje udostępniania mamy możliwość zezwolenia na akceptację oferty, opłacenie dokumentu, złożenie zamówienia do oferty, a także automatyczne udostępnienie linku. Udostępniony link prowadzi do strony, na której widoczna jest oferta. W tym przypadku jest to oferta wariantowa. Klient może wybrać wariant oferty i opłacić ten dokument lub na podstawie udostępnionej oferty złożyć zamówienie.